Siema, w dzisiejszym odcinku zagram sobie w Bedwars, ale jeśli zginę, to po prostu zmieniam teksturpaka na lepszego. Jeżeli chcecie właśnie więcej odcinków z takich challenge z Bedwars, no to co, zostawiać łapkę w górę, jeszcze możecie zostawić subskrypcję z dzwonem, bo lecimy po 500 subskrypcji. Jeszcze możecie wpadać na Discorda, który jest w opisie, a już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. No więc co, lecimy do pierwszej gierki. Okej, no to co, trzeba załadować tutaj texture pack, no i uwaga, texture pack to jest, uwaga, Ultimate FPS, więc uwaga, lecimy. Okej, załadowano w ogóle 2 sekundy do startu i zobaczcie, jak to wygląda, to dosłownie to wygląda, no totalnie tutaj, nie no, totalnie tragedia wygląda ten tutaj właśnie texture pack, no to jest w ogóle drewniany miecz, ja nie mogę, no dobra, to po prostu lecimy tutaj do tego tutaj naszego sąsiada. Okej, tylko najpierw tutaj trzeba obudować sobie łóżeczko, więc pyk, lecimy. Nie wiem, w ogóle nie widać, co ja mam w ogóle w pasku tutaj, więc no tragedia, dobra, w ogóle łóżko wygląda, nie wiem, jak nie, to jak jakaś krew albo coś, jest tragedia, naprawdę dosłownie tragedia. Okej, szybko sobie tutaj z TNT polecimy tutaj do tego tutaj naszego sąsiada, dobra, mam już, w ogóle jak wygląda TNT? No, takie po prostu mi się wydaje, że betonik. Weźmy może kupmy jeszcze kilof i w ogóle i szybko tutaj lecimy sobie do sąsiada, jakim jest, uwaga, zielony, dokładnie zielony, więc pyk, TNT, czy on widzi? No, niestety widzi, ale dobra, pyk, w ogóle ja nie widzę swojego HP, teraz w ogóle zobaczyłem. Dobra, dobra, udało się, dobra, elegancko udało się, rozwalamy, pyk, pyk, dobra, pyk, w ogóle ja nie widzę swojego HP, ja nie wiem, ile w ogóle mam serca, ale dobra, no spróbujemy sobie coś zrobić. Dobra, nie zginąłem, dobra. No spróbujemy coś zrobić, dobra, pyk, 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 dobra, 2 HP, ma 2 HP, dobra, ile w ogóle ja mam HP? Wiem, że tutaj mam mega mało, bo mi się to jest już trzęsie. No dobra, ale po prostu lecimy do kolejnej tej osoby. Aha, nie mam łóżka, ja sobie tu w ogóle kupowałam, a ja tutaj straciłem łóżko. W ogóle siekiera wygląda normalnie, a w tej a żelazny kilo w takse. No dobra, lecimy tutaj po prostu może do niebieskiego tutaj właśnie rozwalić mu beda. Okej, jestem już prawie tutaj na diamentach. Uwaga, dokładnie jestem, ale naprawdę ten tekstur pack wygląda to dosłownie tragicznie. No i dobra, lecimy tutaj z TNT, pyk. Dobrze, że chociaż odliczanie działa, dobra, czy nie za wcześnie? Dobrze. Dobra, w ogóle, a, on nie ma łóżka, więc no, to sobie poleciałem, dobra. Czy ja muszę w ogóle zjeść refa, czy nie? No nie mam pojęcia, ale w razie czego w sumie mógłbym tutaj zjeść tutaj tego refa. Nie no, po prostu tak fajnie wygląda za to jabłuszko. No dobra, pyk, no zjedzone. W ogóle jakieś serduszka, w ogóle jakieś serduszka lecą. Dobra, aha, w ogóle, ja mogę w ogóle tutaj widzieć te serduszka. Dobra, mam 16, czyli mam 8 serc, okej, jest dobrze. Tyle się dobrze w ogóle obliczyłem. No dobra, lecimy sobie tutaj szybko do tutaj sąsiada. W ogóle, co to jest? To jest szafka złota, to jest żelazo. To jest żelazo i dobra, to jest TNT, okej, no mega ciężko się gra. No i lecimy tutaj do, to jest czerwony, który ma łóżko, więc szybko mu tutaj rozwalmy. Okej, jestem tutaj u niego w bazie, więc pyk, lecimy, rozwalamy łóżeczko, czy on mnie widzi? Chyba nie. Pyk, elegancko. I nie ma tutaj w bazie, więc dobrze, w ogóle sobie kupię w ogóle refa. A w ogóle czerwony rozwalił łóżko białemu, więc tutaj w sumie jest niedaleko mnie. To jest złote jabłko, to okej, kupię sobie jeszcze jedno. Mam 3 złote jabłka.
Teraz tak, to jest czerwona wełna. Teraz sobie kupujemy Fireball, który wygląda no mega dziwnie. No dobra, lecimy tutaj do kolejnego teamu. W sumie możemy... Dobra, czerwony żyje, biały nie żyje, więc w sumie lecimy sobie tutaj dalej, rozwalić jakieś tutaj drużynę. W ogóle zostało tylko team złoty, więc no szybko mam nadzieję, że tutaj albo czerwony, albo ja rozwalimy mu beda. Okej, widzę w ogóle czerwonego, który tam jest. Idzie do tego złotego, który ma beda, więc no jest tutaj, no mam nadzieję, że w ogóle ten właśnie rozwali w sumie czerwonego, bo w sumie dla mnie lepiej. Aha, umarł w ogóle złoty, więc no nieźle, nieźle. Więc szybko sobie lecimy. Teraz tak, wolę w ogóle totalnie nie mam pojęcia tutaj. Dobra, na pewno mam kamienny miecz. To chociaż wiem, więc szybko sobie bierzemy tutaj surowce. Tutaj to są sztabki złota, kupmy sobie w sumie więcej tego i może TNT sobie kupmy, dobra. To jest złote jabłko, to jest sztabka żelaza, dobra, mam dobra, chyba wszystko mam. Dobra, chyba powinnam wszystko mieć, więc lecimy tutaj do tego złotego. W ogóle, aha, dobra, złoty nie ma łóżka, bardzo dobrze. Tylko żebym nie spadł, bo wtedy w sumie wolę chyba spaść jednak, żeby zmienić tekstur pack. A, dobra, może bez żadnej śmierci tutaj uda się właśnie tutaj wygrać, więc elegancko lecimy. Pyk, no i dobra, pyk, żelazo i złoto bierzemy. No w sumie kupię sobie też żelazny miecz, uwaga jak wygląda. No super, jeszcze lepiej niż kamienny, dobra. Kupmy sobie jeszcze jednego fireballa i oczywiście lecimy tutaj dalej. Okej, w ogóle złoty nie żyje, został czerwony i ja, więc no nieźle, nieźle. Teraz moglibyśmy się w sumie tutaj dobudować, tylko żebym nie spadł, wtedy po pierwsze przegram, a chciałem tutaj wygrać, a po drugie no będę musiał zmienić texture pack, w sumie najlepszy, więc może to by się opłacało, ale w sumie chciałbym tutaj wygrać, więc pyk, elegancko, tylko żebym naprawdę nie spadł, dobra, pyk. No serio, mega ciężko się gra, w ogóle jak wyglądają diamenty? No to nieźle, no nie, mega dziwnie wygląda. I w sumie mogę sobie wziąć, w ogóle za ile będą, bo 15 sekund to w sumie poczekam na kolejne diamenty i sobie kupię może w sumie tutaj Sharpa. W ogóle te particlesy przy diamentach są to dosłownie, no, naprawdę ładne, no. Ajaj, ten texture pack naprawdę jest mega dziwny. Dobra, sekunda i elegancko mamy 4 diamenty i lecimy sobie kupić tego Sharpa. W ogóle jak wygląda enchantowany żelazny miecz na tym texture packu? W ogóle to wygląda tutaj ta kursor wygląda tak, no po prostu tragedia. Dobra, lecimy, pyk, w ogóle sobie zbrojkę nawet możemy kupić, w ogóle jak wygląda żelazna zbroja. Wow, pięknie, w ogóle dobrze kupiłem, już myślałam, nie, ja kupiłem, dobra, jest, ale dobra, chyba go dobrze kupiłem. Dobra, kupujemy sobie szybko. To jest ostrość, dobra, to jest tak, to jest kamienny miecz, to jest żelazny, okej. Dobra, kula ognia, no, szczerze, totalnie tragedia, dobra, jeszcze weźmy sobie, kupmy wełnę. No i dobra, lecimy tutaj sobie dalej, teraz to jest żelazny miecz, dobra, wszystko chyba powinna wiedzieć, no i dobra, lecimy tutaj sobie dalej. W ogóle gdzie jest ten czerwony? Nie widzę go tutaj czerwonego, ja sobie tutaj go poszukam i Zaraz tutaj go mam nadzieję, że znajdę. Dobra, zabrałem jeszcze po drodze tutaj 4 diamenty, więc sobie kupmy może jeszcze pancerz. No dobra, niech będzie to w sumie ta pułapka, która jest bez sensu teraz. W ogóle sobie kupmy jeszcze może trochę tego. Jeszcze jakieś złote jabłka, kula ognia i w ogóle dalej nie widzę tutaj czerwonego. Dobra, w ogóle mam i 7 ognistych kuli i 7 złotych jabłek, więc spoko. W ogóle dalej właśnie tak jak mówiłem, nie widzę czerwonego. Totalnie nie mam pojęcia, gdzie on jest, ale... Czy on jest tam? Dokładnie. Dobra, jest tam, to w sumie do niego pójdę, może tutaj uda mi się zabić. Dobra, zobaczymy, idę do niego i zaraz tutaj zobaczymy, czy uda się go zabić, czy nie. Dobra, on jest tam. On w ogóle napisał na czacie, gdzie ty, czyli mnie nie widzi, więc bardzo dobrze. Dobra, pyk, lecimy. Dobra, gdzie on jest? Gdzie on jest? Dobra, on jest tutaj, dobra, on jest tutaj, dobra, on jest tutaj, on jest tutaj, dobra, zabijamy go, zabijamy go, zabijamy go. Ile mam HP? Ile ja mam HP? Dobra! Ej, wygrana pierwsza runda to jest wygrana, ej, elegancko, GG. No i w ogóle lecimy do kolejnej rundy, a jeszcze w ogóle ani razu nie zginąłem, właśnie to nie zginąłem. Dalej mam ten fatalny tekstur pack, ale dobra, damy tutaj radę, jeszcze wytrzymamy, mam nadzieję, że kilka rundek zobaczymy tutaj, jak wygląda kolejny w ogóle tekstur pack, jak tutaj właśnie dopiero to właśnie zginę. Okej, gra wystartowała, więc lecimy sobie z pięknym tekstur packiem. No i w sumie szczerze chciałabym zginąć, bo chciałabym sobie zobaczyć resztę tekstur packów, więc szybko sobie tutaj lecimy właśnie dalej. Dobra, obudujmy szybko łóżko, no i potem lecimy tutaj do sąsiada, jakim jest prawdopodobnie różowy, więc pyk, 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 no dobra, znowu te łóżko badziewne, po prostu wygląd ma badziewny. No różowy, dobra, w ogóle tak serio lubię tą mapę, ale damy radę, TNT sobie szybko kupujemy, pyk, pyk, TNT i lecimy tutaj sobie właśnie do... W ogóle czerwony, dobra, czy to jest czerwony czy różowy? Nie wiem, mam pojęcia. Dobra, w ogóle, ile mam haczaj? Tak, dobra, mam sposób, 3 serca mam, dobra, 3 serca mam, więc w sumie mógłbym sobie coś zjeść. W ogóle nie mam żadnego złota, więc chwilę sobie poczekam tutaj na refa. W ogóle dalej nie zginąłem, to jest mega dziwne, dobra, pyk, refik. Ile mam HP? No, mogłem sobie zjeść, mam 5 serc, dobra, elegancko. Więc lecimy tutaj do czerwonego, który znowu tutaj u mnie jest, dobra. Dobra, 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 zabiję go, zabiję go. Dobra, ile mam HP? 15, czyli mam około 7, 7, 7,5 serca, więc jest git. I dobra, szybko sobie podbudujemy się tutaj, pyk, elegancko i lecimy tutaj. Rozwalił tutaj mu łóżko, dobra, widzę, że on tutaj chce mnie uderzyć, czy idzie do mnie? Raczej nie, raczej do mnie tutaj nie idzie, więc dobra, pyk, stawiamy. Pyk, TNT, pyk, dobra. Dobra, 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 rozwalam łóżko, pyk, ale łóżko rozwalone. Uwaga, proszę. Co jest? Ile mam serca? Mam jedno serce mam, dobra, i co jest? Ej, mega sobie dobrze radzę, dobra, pyk. Bo ten teksturpak jest tak śmieszny, ale tak sobie dobrze radzę, więc że mega tutaj fajnie. Kupię sobie jeszcze refa, bo mam ile? Mam 2,5 serca, więc nie najlepiej, ale w sumie zjemy sobie refa i będzie tutaj już git. I lecimy do kolejnego teamu, chyba pójdziemy do różowego. Okej, kupiłem sobie tutaj kilka rzeczy, czy jakieś tam firebole. Jeszcze sobie kupiłem trochę jabłek, no i lecimy tutaj do właśnie tutaj tego różowego prawdopodobnie. Ale w ogóle tak sobie dobrze radzę na tym teksturpaku. W ogóle ani razu nie zginąłem prawdopodobnie, chyba że się pomyliłem, ale raczej nie. Więc lecimy sobie szybko tutaj dalej.
Okej, lecimy właśnie tutaj teraz do tego różowego, o którym mówiłem. A w sumie dobra, jestem już blisko, więc się dobuduję. A tam polecimy już tutaj TNT w ogóle, który właśnie jest na siódmym, prawdopodobnie tak, to jest siódmy slot, więc jest na siódmym slocie w ogóle pięknie wygląda te TNT. W ogóle różowy jest tam bardzo daleko, w ogóle różowy to jest, jestem 0,8, tak? Coś takiego. To jest ten typ czerwony z tamtej rundy, więc no nieźle, nieźle. Dobra, w ogóle on umarł, więc nie za dobrze. Będzie teraz w bazie, ale dobra, dobra, pyk, złote jabłuszko. Pyk, dobra, nie widzi mnie prawdopodobnie, dobra, pyk. W ogóle, jak to wygląda w ogóle? A przez przypadek chyba wypuściłem w ogóle drugi fireball, to nieźle, nieźle. Dobra, złote jabłuszko, pyk i bijemy go. Dobra, spróbujemy go pobić, ale nie wiem, ile mam serc, nie wiem, ile mam serc. Chyba pierwszy zgon. Chyba pierwszy zgon będzie. Dobra, pierwszy raz zginąłem, no to co, zmieniamy tekstur paka. Okej, to jest drugi tekstur pack. Ej, lepszy niż tamten, bo coś da się tutaj rozczytać, co gdzie jest. Ale ej, w sumie spoko, szczerze. Ogólnie grałbym na tym tekstur packu, jest w ogóle lepszy, jest ej, spoko. W ogóle fajnie wygląda, ej, serio, fajny tekstur pack. No dobra, lecimy znowu szybko. W ogóle, ale mam rzeczy, dobra, sobie kupmy w sumie to, o, w ogóle złote jabłko, jak fajnie wygląda. Ej, serio, w ogóle napiszcie w komentarzu tutaj, jak wam się podoba ten tekstur pack, ale serio mega genialny. I nie mam jeszcze łóżka przez różowego, no nieźle, to tak się podjarałem tym. W ogóle już grać wygląda normalnie, więc chociaż to, ta wełna jest taka śmieszna. No dobra, no to co, lecimy tutaj grać dalej, tylko mam nadzieję, że nie zginę. Widzę tutaj tego różowego. Ja wiem chyba, co on chciał zrobić, w ogóle nie mam w ogóle fireball, w ogóle jak wygląda fireball tutaj, szczerze jestem mega ciekawy. Fireball wygląda, a tak trochę normalnie, w sumie kupmy sobie tego fireballa. Tutaj go zawalić, dobra, pyk. Jeszcze sobie tego fireballa kupmy, ale serio mega fajny tekstur pack, więc pyk, fireballik, pyk, leci w ogóle, ej, mega fajna animacja, dobra, zginie? Dobra, nie zginął, trochę boję się tutaj zginąć, bo naprawdę chciałabym tutaj grać na tym tutaj tekstur packu, ale dobra, pyk. Próbuję tutaj coś zrobić, dobra, pyk, pyk, dobra, elegancko. Elegancko, nie można dalej budować z tego, co widzę. Ajajajajajaj, dobra, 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 spadł, dobra, spadł, zginął? Nie zginął, ajaj, w ogóle, dobra, tutaj widzę ilość HP chociaż, więc chociaż to, chociaż to. Bo on też nie ma łóżka, tak jak ja, więc ja bym sobie zjadł tutaj złote jabłuszko. Lecimy tutaj na tego różowego, w ogóle, aha, podbudowa się do góry, a ja nie mam w ogóle fireballa niestety, ale dobra, czy on ma fireball? Chyba nie, za sobie złote jabłuszko, jest, do mnie skacze, dobra. Teraz zginął, elegancko, w ogóle mam 4 diamenty, które też mega fajnie wyglądają. Dobra, chodźmy sobie do tego, tutaj tego różowego, pyk, elegancko i lecimy tutaj sobie kupić jakieś tutaj rzeczy, na pewno TNT się przyda. I ja bym sobie ulepszył sobie tego Sharpa. I nie no, serio, ten tekstur pack jest tak fajny. Jak coś prawdopodobnie w opisie macie wszystkie TXT, Więc tutaj możecie sobie pobrać. No i szybko sobie lecimy tutaj do kolejnego teamu. W sumie polecimy do niebieskiego, ale albo tutaj zabić morskiego, więc tylko czekamy sobie na te kilkanaście złotka. Czy mam zbroję? Mam zbroję, więc sobie w sumie kupmy sobie jakieś TNT, jakieś tam refy. W ogóle zgadlibyście, co jakie jest? Szczerze, ja bym zgadł. Na przykład to są nożyce, co nie? Ja bym totalnie zgadł. Ale dobra, lecimy sobie tutaj do niebieskiego, tylko gdzie jest niebieski? Baza niebieskiego jest w ogóle totalnie nie chce mi się wczytać, ale gdzieś tam na pewno tutaj baza niebieskiego jest, więc szybko sobie do niej tutaj lecimy. Teraz chyba lecimy, prawdopodobnie lecę do bazy tutaj złotego, jeśli się nie mylę. Chyba tak, albo do różowego, chyba do złotego. Weźmy sobie surowce i też znowu tutaj coś kupmy. W ogóle mam 17, tutaj jest to mega duża liczba, więc pyk, dobra, pyk, elegancko, jakieś fireballiki jeszcze i lecimy tutaj właśnie dalej. W ogóle kupmy sobie ten kilo złoty. I serio mega fajnie wyglądają te narzędzia szczególnie. Więc lecimy sobie tutaj, szukam bazy niebieskiego albo tutaj morskiego i ich zabijamy. I rozwalamy w sumie łóżko tutaj temu niebieskiemu. Dobra, mam morskiego, spróbuję firebola w niego trafić. Co jest? Firebola spróbuję. A, w ogóle przetrwał? Teraz spadł! Dobra, elegancko, spadł morski. Nie miał łóżka, więc mega dobrze. W ogóle to jest baza morskiego chyba. Bardzo dobrze spadł, a ja sobie tutaj po drodze zebrałam diamenciki, więc elegancko sobie coś tutaj ulepszymy. Ulepszmy może sobie... A, pancerz w sumie niech będzie i może szybkie kopanie. No i weźmy sobie tutaj kilofik i może jeszcze fireballi tutaj sobie właśnie dorobił. Okej, 5 fireballi, więc lecimy tutaj do tego niebieskiego. Tutaj niestety by się musiał dobudować, więc pyk, pyk, pyk. Dobra, w ogóle nie, w ogóle, dobra, zrobię tylko fireball jumpa. Już myślałam, że mi się nie uda, ale udało się i tutaj ten niebieski prawdopodobnie obok zielonego, gdzieś tam właśnie, więc zaraz tutaj do niego sobie polecimy. Dobra, nakupowałam sobie w ogóle więcej rzeczy, w ogóle to mam tyle rzeczy w ogóle, że to naprawdę szok, ale dobra, lecimy tutaj do tego niebieskiego, tylko totalnie jeszcze nie wiem, gdzie on jest, ale dobra, lecimy sobie tutaj do zielonego i zielonego pewnie tam gdzieś do niebieskiego. Dobra, tam jest niebieski, więc sobie tutaj do niego właśnie lecimy. Weźmy sobie tego TNT jumpa już zróbmy, nie chcę mi tutaj tak lecieć, dobra, pyk, elegancko, jesteśmy. Złote jabłuszko, a jeszcze mamy 10 tutaj złotych jabłek, więc bardzo dobrze, więc dobra, lecimy sobie tutaj do tego niebieskiego. Czy w ogóle niebieski jest w bazie? Chyba nie, więc bardzo dobrze. Naszykujmy sobie tutaj nożyce, pyk. Dobra, elegancko rozwaliło, dobra, jest w bazie, w ogóle jest w bazie, więc nieźle, dobra. To będzie wygrana, druga wygrana, więc dobra, GG, druga wygrana, więc elegancko. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. W piątek będzie właśnie kolejny odcinek z właśnie, jak zginę, właśnie TexturePack staje się lepszy. No i co, już możecie stawić jeszcze łapkę w górę, no i też możecie zostawić subskrypcję, bo lecimy po 500 subskrypcji. No i co, siema!